Czym jest ten kurs? To kompleksowy przewodnik po marketingu cyfrowym, ale specjalnie dostosowany do branży medycznej. Uczestnicy nauczą się, jak prowadzić skuteczne kampanie reklamowe, a jednocześnie przestrzegać przepisów prawa. Zdobędziecie wiedzę na temat budowania marki, zdobywania zaufania pacjentów i wzmacniania swojej obecności w sieci. Zagłębimy się w strategię mediów społecznościowych i analizę wyników kampanii. Dodatkowo dowiecie się, jak unikać pułapek prawnych i wizerunkowych w działaniach promocyjnych. Dla kogo jest ten kurs? Przede wszystkim dla osób związanych z medycyną. Właściciele klinik, lekarze, farmaceuci, specjaliści PR. Ten kurs jest dla Was. I bez obaw, nie jest wymagana wcześniejsza wiedza marketingowa. Kurs jest przystępny i praktyczny. Zaczniemy od podstaw: SEO, CTA, konwersja, pixel Facebooka. Warto założyć konta testowe, Meta Business Suite, Google Ads, Canva. Prowadźcie dziennik swoich działań i testów. To świetne narzędzie edukacyjne. Ten kurs nie tylko dostarcza wiedzy, ale także wyposaża w praktyczne narzędzia do codziennej pracy. Marketing cyfrowy w ochronie zdrowia to dziś konieczność, nie opcja. Pacjenci szukają lekarzy w internecie. Wasza widoczność to ich zaufanie. Marketing medyczny ma jednak swoje ograniczenia. Trzeba znać prawo. Nie można zachęcać do korzystania z usług, można tylko informować. Informacje muszą być rzetelne i zgodne z aktualną wiedzą medyczną. Dzięki marketingowi cyfrowemu zwiększysz widoczność swojej placówki i zaangażowanie pacjentów. Buduj autorytet poprzez blogi, webinary i content marketing. Korzystaj z precyzyjnej reklamy w Google i na Facebooku. Automatyzuj kontakt z pacjentami dzięki CRM, chatbotom i newsletterom. Wszystko w jednym miejscu. Zadbaj o swój profil Google, Moja firma, zdjęcia, opinie, godziny otwarcia. Unikaj słów typu najlepszy, skuteczny. Skup się na faktach. Zawsze dokumentuj zgodę pacjenta na publikację opinii czy zdjęć. W 2025 roku wchodzą nowe przepisy, bardziej restrykcyjne zasady reklamy leków i suplementów. Treści muszą być oznaczone jako informacyjne, a nie promocyjne. Nowe obowiązki dla stron internetowych, na przykład sekcja Informacje wymagane prawnie. Nadchodzące trendy: AI, Video First, mikrotargeting, automatyzacja. Gdzie są pacjenci? Na TikToku, Instagramie, YouTubie i blogach. Nagrywaj pionowo, weryfikuj treści AI, aktualizuj polityki i zadbaj o dostępność. Marketing cyfrowy w ochronie zdrowia to edukacja, zaufanie i skuteczność.